Za nami połowa tegorocznej edycji festiwalu ArtFest.
Rozpoczęliśmy koncertem Anny Marii Jopek. Potem był wieczór inaugurujący, to był cygański wirtuoz skrzypiec Robi Lakatos i wystawa fotografii Krzysztofa Gierałtowskiego. Natomiast teraz już jesteśmy po dwóch koncertach w Biurze Wystaw Artystycznych, po koncercie Mitch and Mitch i po koncercie zespołu Kamp. Powiedzmy, że jesteśmy <laughs> na półmetku tegorocznej edycji festiwalu ArtFest. To są gwiazdy młodej polskiej muzyki, ale absolutnie wielkiego formatu, odnoszące spory sukces już na europejskich scenach, więc cieszymy się bardzo, że zagrają w naszej przestrzeni i myślę, że to będzie niezwykle dynamiczny i bardzo, bardzo fajny koncert. A przed nami jeszcze spektakl Teatru Tańca, to jest nowość tegorocznej edycji. Gdański bardzo ciekawy teatr tańca współczesnego Dada von Bizdullo ze spektaklem Enclave 4.7. Bardzo współczesny taniec i bardzo współczesny temat, bo właściwie zainspirowany Facebookiem i taką no właśnie aktualną relacją, jaka jest między młodymi ludźmi. Następnie jeszcze przed nami bardzo ciekawa właściwie instalacja, która tutaj będzie miała miejsce 4 grudnia w BWA w ramach sceny offowej festiwalu. Więc młodzi artyści wizualni, również związani z Tarnowem, we współpracy z muzykami, na przykład z Marcinem Cichym z kultowego zespołu Skalpel, stworzą instalację Pattern, której inspiracją była podłoga na dworcu tarnowskim. I ta instalacja przez 24 godziny wypełni salę Biura Wystaw Artystycznych. Przed nami również warsztaty, czyli mały Artfest, który też z roku na rok cieszy się dużą popularnością, a także koncert Doroty Masłowskiej, więc będzie to literatura w wersji muzycznej, jej ostatni projekt muzyczny Mr. D. Potem jeszcze wielkie gwiazdy polskiej muzyki, czyli Budka Suflera i koncert w Tarnowie na trasie pożegnalnej tego zespołu. I zakończeniem Artfestu będzie wernisaż wystawy Akt Polskiej Fotografii, którą otworzymy 8 grudnia w przestrzeni Biura Wystaw.